Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Cześć, dzień dobry. Dziś sobota, 26 lipca. To już 29 dzień wakacji, a do ich końca zostało jeszcze 37 dni. Imieniny obchodzą dziś Anna, Hanna i Mirosława. Jeśli znasz Anię, Hanię albo Mirkę, możesz im dziś pomachać albo powiedzieć miłego dnia pod parasolem. Słońce wstało dziś o 5:08, a zajdzie o 20:26. A między wschodem i zachodem można się świetnie bawić, nawet gdy pada. Kiedy rano Franek otworzył oczy, zobaczył, że za oknem pada deszcz. Kropelki spadały z dachu, liście błyszczały od wody, a niebo było szare jak stara poduszka. Franek westchnął. Co ja będę dziś robić? Nie można iść na rower ani na plac zabaw. Ale mama usłyszała to, uśmiechnęła się do niego i powiedziała: Deszczowe dni są dobre na domowe przygody. Franek zdziwił się. Jakie przygody w domu? Mama pomyślała chwilę i zaczęła wymieniać. Możesz zbudować bazę z poduszek i koców, możesz narysować deszczową mapę skarbów, możesz zrobić teatrzyk kukiełkowy z rękawiczek albo skarpetek. Franek spróbował. Najpierw zbudował bazę pod stołem. W środku było miękko i przytulnie. Udawał, że to łódka, która płynie po wielkim oceanie. Potem narysował wielką kałużę na kartce i wymyślił, że w jej środku jest ukryty skarb. A na koniec zrobił teatrzyk. Z lewej ręki zrobił kraba, a z prawej żabkę. Obie rozmawiały o tym, co robić, kiedy pada. Franek śmiał się tak głośno, że zapomniał, że na dworze jest mokro. Kiedy wieczorem kładł się spać, pomyślał: każdy dzień może być fajny, jeśli pozwolę mojej wyobraźni trochę popracować. Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że deszczowe dni są potrzebne nie tylko roślinom, ale też rzekom? Gdy długo nie pada, rzeki robią się mniejsze. Deszcz pomaga je napełnić, żeby ryby i żaby miały gdzie mieszkać.
Zadanie. Narysuj swoją bazę z poduszek. Jak wygląda? Czy są tam tajne przejścia, okienko albo miejsce na skarb? Zabawa. Pobaw się dziś w teatrzyk. Możesz użyć swoich rąk, skarpetek albo zabawek i wymyślić krótką historię o tym, co robią zwierzątka w czasie deszczu. To był 29. dzień wakacji. Jak widzisz, każdy dzień może być ciekawy, nawet ten z deszczem za oknem. Do usłyszenia jutro w kolejnym dniu wakacji.